Witam wszystkich serdecznie. W tym filmiku chciałbym Wam opowiedzieć o tym, w jaki sposób nauczyłem się języka niemieckiego w trzy tygodnie. Spójrzmy sobie tutaj na tego pana Niemca. Mam tutaj utworzoną mapę myśli. Przejdziemy sobie przez tą mapę po kolei, tutaj zgodnie z ruchem wskazówek zegara i dowiemy się, w jaki sposób ja akurat nauczyłem się niemieckiego w trzy miesiące. I to jest rzeczywiście fakt, nie jest to żadna ściema. Za chwilę się dowiecie o wszystkich szczegółach. No dobrze, powiększmy sobie tutaj pierwszy punkcik, poziom na start. Co my tutaj mamy zanotowane? Otóż poziom na start, jaki prezentowałem, był to poziom bardzo podstawowy, czyli znałem prawdopodobnie kilkadziesiąt słów, ponieważ próbowałem się wcześniej uczyć też nieco samodzielnie, ale było to na tyle niedoskonałe, że było mi ciężko sklecić jakieś podstawowe nawet zdanie. Także ja oceniam ten poziom na może A jeden. Przejdźmy teraz do moich celów. Jakie były cele tej nauki języka? To była nauka języka w firmie, która zasponsorowała mi taki kurs, ponieważ potrzebowali ludzi, którzy będą w projekcie posługiwać się językiem niemieckim. Czyli celem było mówić, czytać, rozumieć, a także pisać, ponieważ wymagało to też pisania, czy też na przykład komentowania jakichś zadań. Perfekcja w tym przypadku była nieistotna. Ważne było, jest, ważne było to, żeby można się było komunikować na co dzień z różnymi ludźmi i żeby to osiągnąć, trzeba było dojść do poziomu około B jeden, B dwa. Czyli to jest no taki poziom dobry, komunikatywny, że na każdy temat da się porozmawiać, natomiast nie jest się w żaden sposób super specjalistą. Według mnie to jest naprawdę zadowalający poziom dla większości ludzi przy większości języków, których się ludzie uczą. Metoda nauki. Jakie metody? Otóż to jest bardzo ciekawy punkt. I tutaj zobaczcie, od czego się tutaj zaczyna. Lekcje, które miałem, odbywały się cztery godziny dziennie. Odbywało się to codziennie, bez weekendów, ale w weekendy też się uczyłem. Własna nauka to było około dwie do czterech godziny dziennie i rzeczywiście to była nauka codzienna, co oznacza, że miałem lekcje z jednym nauczycielem przez cztery godziny. Często to one były przedzielone na przykład dwie godziny, potem jakaś długa przerwa, potem kolejne dwie godziny. Ja w tej przerwie również próbowałem się uczyć języka, między innymi powtarzałem sobie zapisane słówka. Jeszcze sobie o tym powiemy, natomiast teraz już wskażę, że mam tutaj w Quizlecie przygotowane zestawy słów i to, to jest ten jeden z zestawów, który właśnie pochodzi z tamtego czasu, kiedy przygotowywałem sobie z czwartego grudnia któregoś tam roku zestaw słów i zapisywałem je sobie, czyli słowa i zwroty, a następnie w takich wolnych chwilach pomiędzy lekcjami powtarzałem je, czyli intensywność była naprawdę gigantyczna.
Jeżeli był weekend, to oczywiście też nie próżnowałem, też siadałem, też się uczyłem tego, co oznacza, że no naprawdę codziennie, absolutnie codziennie miałem styczność z tym językiem. Mało mówiłem i to jest ciekawe, nie starałem się mówić zbyt dużo, to znaczy powtarzać oczywiście słowa na głos, ale nie tworzyć żadnych wielkich, skomplikowanych zdań. I lekcje też były tak prowadzone, że generalnie posługiwaliśmy się językiem polskim w dużej mierze. Także nie było tak, że była jakaś próba wymuszania mówienia po niemiecku. Pewnie byłoby to lepsze pod pewnymi względami. Natomiast w tym przypadku akurat tak nie było. Mówię po prostu dokładnie tak, jak było. Jeden nauczyciel zajmował się głównie konwersacją i no powiedzmy nauką historyjek na podstawie, nie wiem, YouTube'a czy też jakichś czytanek, a drugi głównie gramatyką, co było akurat w tym przypadku potrzebne, bo test na końcu obejmował gramatykę, ale nie było to dla mnie ciekawe i było oczywiście męczące. I miałem też takie szczęście, że akurat trafiłem do grupy jednoosobowej. Tak, grupa jednoosobowa, czyli jeden na jednego, czyli intensywność nauki z nauczycielem była gigantyczna. Polecam to wszystkim. Oczywiście czasami można się zmęczyć, ludzie lubią się chować. Znany jest fakt, że jeżeli na przykład idziemy do grupy, zapisujemy się na jakiś język, to cieszymy się, że są jakieś dwie, trzy, cztery osoby, ponieważ wiemy, że czasami ktoś inny będzie odpytywany, czy też zadanie będzie dla kogoś innego, a my będziemy mieli w tym czasie spokój. To nie jest dobra rzecz, jeżeli chcesz się nauczyć języka, to właśnie między innymi z tego doświadczenia wiem, że trzeba się skłaniać, trzeba się zmuszać do tego, żeby um, uczyć się jeden na jednego. No, oczywiście, jeżeli nie masz możliwości, to tak się nie da zrobić, ale generalnie intensywność powinna być bardzo wysoka. Przejdźmy teraz do czasu nauki. Co ja tutaj sobie zanotowałem? Dziennie, tak jak już powiedziałem, około sześciu do ośmiu godzin, czyli cztery godziny z nauczycielem i dodatkowe dwie godziny powiedzmy pomiędzy lekcjami. I jeszcze potem wieczorem kolejne jakieś dwie godziny, powiedzmy, powtarzanie sobie słówek z Quizleta. Trzy miesiące. Zajęło mi to trzy miesiące od poziomu A jeden do poziomu, tak jak mówiłem, B jeden, B dwa, czyli do takiego podstawowego konwersacyjnego poziomu, ale takiego, że naprawdę bardzo dużo umiałem powiedzieć i bardzo dużo umiałem zrozumieć. Także poziom, jak już mówiłem wcześniej, zadowalający. Nauczyciele, polski nauczyciel od gramatyki i native nauczyciel od konwersacji. To był taki pół-native, można powiedzieć, czyli nauczyciel, który, um, nauczycielka, która długo przebywała w Niemczech, ale też znała język polski, także komunikacja była łatwa. Ok, pójdźmy dalej. Jakie wspomagacze i apki używałem? No tutaj na lekcjach oczywiście P O N S, czyli bardzo dobry słownik online. Polecam, warto z niego skorzystać, jest tam dużo przykładów. Quizlet, czyli um, zapisywanie słówek, które używamy, to co przed chwilą pokazywałem. Możemy zrobić sobie tutaj właśnie różnego rodzaju notatki, zaznaczać jakieś słówka trudniejsze, a potem też na przykład kazać się aplikacji odpytać, czyli na przykład klikamy sobie tutaj na flashcards albo na jakiś test. Wybierzmy może flashcards i zobaczmy. No i mamy tutaj na przykład das Lesegerät, czyli jakieś urządzenie do czytania.
E, ok, powinienem kliknąć tak. Ausdenken, wymyślać. Przejdźmy dalej. Der Gewinner, zwycięzca. No może ja powinienem teraz coś odpowiedzieć. Verlierer. Wydaje mi się, że przegrany. Tak, pójdźmy dalej. Gedrucktes Buch. Wydrukowana książka. Nie będę klikał. Langfristig, długotrwający bodajże, długoterminowy. Ok, także widać, że do dzisiaj pamiętam, chociaż nie używam tego języka już od długiego czasu. Miałem naprawdę długą przerwę. Nie przygotowywałem się teraz przed tą lekcją. Także widać, że sporo słówek nadal mi zostało. Były one dość mocno wryte. No i też polecam stosować sobie tego Quizleta, żeby zapisać wszystko, co uczymy się w danej chwili. Ja tych słów i zwrotów zanotowałem około dwóch tysięcy w ciągu tych trzech miesięcy. Specjalnie to liczyłem. Każde jedno miałem zanotowane w Quizlecie, także łatwo było mi to policzyć. No, rzeczywiście ilość ogromna. Myślę, że nie dziwicie się, że można się porozumiewać, jeżeli zna się około dwóch tysięcy słów i zwrotów. Następną rzeczą, którą polecam i którą używałem, był Google Translate. To oczywiste, do tego, żeby sobie tłumaczyć jakieś słowa i zwroty. I YouTube, żeby oglądać filmiki i uczyć się z tych filmików. Podcasty. W podcastach, um, podcasty to jest bardzo fajna rzecz, ale dopiero po jakimś czasie można zacząć z nich korzystać, wtedy, kiedy już się troszeczkę rozgrzejemy, kiedy mamy już taki zasób słownictwa, że zaczynamy co któreś słowo wyłapywać. No powiedzmy trzydzieści procent, jeżeli zaczynamy rozumieć, można zacząć słuchać podcastów. Są świetne podcasty, na przykład Annik Rubens prowadzi świetny podcast z powolnym niemieckim, są też jakieś takie podcasty z Die Zeit i wielu, wielu innych miejsc. Easy German bodajże też jest jakiś taki podcast, także no sporo tego naprawdę jest, można sobie wyszukać w jakiejś aplikacji do podcastów i polecam słuchać w każdej wolnej chwili, żeby osłuchiwać się jak najbardziej z tym językiem. Mózg paruje oczywiście, bo to jest język niemiecki, wiadomo, nie jest to język super prosty, ale jeżeli chcemy się nauczyć, no trzeba coś robić. Teraz tutaj powiedzmy sobie troszeczkę o trudnościach. Ja tutaj zanotowałem sobie czas nauki, ilość słów, no i trudny język. To, co przed chwilą powiedziałem. Język ten nie jest językiem najłatwiejszym dla nas, Polaków. Angielski wydaje się dużo łatwiejszy, częściej też go spotykamy na co dzień, czy też w grach, czy też no gdziekolwiek. Generalnie, jeżeli ktoś korzysta z komputera, to styczność z angielskim ma ciągle. W szkole też łatwo się zetknąć z tym językiem. Dzieci są już uczone, czasami nawet w przedszkolu, także angielski jest prosty, niemiecki jest nieco trudniejszy. Mm, ilość słów, które musiałem sobie przyswoić, jak już powiedziałem, to było około tych dwóch tysięcy, czyli no trzy miesiące i taka ilość słów, naprawdę to jest gigantyczna charówka. No i czas nauki, wytrzymanie tych czterech godzin na lekcji to jest jeszcze pół biedy, ale wytrzymanie codziennie czterech godzin plus własna praca pomiędzy, plus też zajęte weekendy na naukę, no powiem szczerze, że to jest hardcore.
Nastawienie. Co można powiedzieć o nastawieniu, które trzeba mieć, żeby się takiego języka tak nauczyć? Moje nastawienie było takie: robię ile się da, ile mogę, ile mogę wytrzymać, no i ufam procesowi, czyli wydaje mi się przez długi czas, że nie jestem w stanie się porozumiewać, nie jestem w stanie się dobrze komunikować, ale nie przejmuję się, uczę się dalej, robię swoje i za jakiś czas ze zdziwieniem obserwuję, że no, już rozumiem coraz więcej z jakichś tam filmików na YouTubie, rozumiem coraz więcej z podcastu, czy też na przykład jestem w stanie płynnie stworzyć jakieś zdanie. Jednym z najlepszych momentów, które miałem akurat w tym kursie, to była próba rozmawiania wyłącznie po niemiecku. Zrobił mi to nauczyciel, ten, który był od gramatyki. Stwierdził w pewnym momencie, że skoro mam zdawać egzamin, no powinniśmy, powinniśmy też to przetrenować, powinniśmy popróbować komunikacji wyłącznie w języku niemieckim. Czyli krótko mówiąc, żadna lekcja tak nie wyglądała, ale mm, ostatnia czy przedostatnia lekcja akurat taka była i byłem zdziwiony, że rzeczywiście to jest możliwe. Wcześniej tego nie robiłem, a tutaj nagle zacząłem, zacząłem się zmuszać do tego, żeby na tej lekcji tak mówić. No i to wyszło, naprawdę wyszło, udało się to zrobić, wyglądało to całkiem nieźle. Także warto zaufać, jeżeli poświęcacie mnóstwo czasu, w pewnym momencie ta komunikacja sama się wam w głowie pojawi. Mózg robi swoje wszystko w tle, układa powoli te słowa w jakiś tam sposób, także wy po prostu musicie dawać jak najwięcej inputu, jak najwięcej elementów, które wchodzą do waszej głowy, a następnie po prostu zaufać, że mózg to jakoś przetworzy i w pewnym momencie po prostu będzie można generować mowę, czyli tak jak uczą się dzieci. Dużo słyszą, a w pewnym momencie zaczynają mówić. Na początku z błędami, ale proste zdania nawet półtoraroczne dziecko potrafi złożyć. No tutaj oczywiście jest to bardzo szybki proces, trwał on tylko trzy miesiące w tym przypadku, ale zobaczmy jeszcze, czy możemy za-, nauczyć się szybciej, czy możemy coś zrobić, żeby nauczyć się szybciej. W moich notatkach jest tak: nie słuchaj cwaniaków. Jesteś sobą, porównuj się tylko z sobą. No i to zależy. No oczywiście, najważniejszy punkt to zależy, czy da się szybciej. Jeżeli jesteś człowiekiem, który uczył się jakiegoś języka podobnego do języka niemieckiego, to tak. Holenderski na przykład jest dość podobny. Możesz po holenderskim dużo łatwiej nauczyć się niemieckiego. A jeżeli, no nie wiem, uczyłeś się na przykład ileś lat temu, też możesz się teraz szybciej nauczyć. Jeżeli masz wyjątkowe zdolności do języków, czy na przykład lubisz języki, też nauczysz się szybciej od kogoś, kto po prostu musi, a języków nie lubi. No i tak samo może to doty-, dotyczyć konkretnego języka. Jeżeli niemiecki ci się podoba, bardzo podoba, to obstawiam, że nauczysz się go znacznie szybciej niż osoba, która tego języka nie znosi, na przykład z brzmienia. E, porównywać się powinnaś tylko ze sobą, tak, to jest prawda, ponieważ nie jesteś w stanie być w czyjejś skórze, nie masz tego backgroundu, nie masz życia innej osoby, także no, byłoby to bezsensowne, gdyby się porównywać z kimś innym.
Um, także jeżeli ja się nawet nauczyłem w te trzy miesiące, to wcale nie oznacza, że ty się nauczysz w trzy miesiące. Być może będzie ci ciężko poświęcić taką ilość czasu, albo też nie będziesz miał takiej motywacji, albo wiele innych czynników wystąpi, na przykład grupa nie będzie jednoosobowa, tylko pięcioosobowa. No i w ten sposób ciężko to porównać. I jeszcze jeden ważny punkt, nie słuchaj cwaniaków, czyli chodzi mi tutaj o to, że są ludzie, którzy mówią, o, w tydzień nauczyłem się języka i na YouTubie wam zaprezentuję, jak po tygodniu mówię płynnie po niemiecku. Według mnie to jest naciągane. Albo te osoby e, mają, nie wiem, wymyślone te teksty, jest to podstawione w pewien sposób, albo są ekstremalnie dobre i próbują się nauczyć małej części języka i poruszać się w małym zakresie tego języka. No w każdym razie jakiś trik trzeba zastosować. Jeżeli chcesz być naprawdę szeroko wykształcony, czyli rozmawiać na prawie każdy temat swobodnie, no to ciężko mi powiedzieć, ciężko byłoby tutaj założyć, że szybciej niż trzy miesiące można się czegoś sensownego nauczyć. Według mnie to nawet było strasznie szybkie. Potem oczywiście kontynuowałem naukę znacz, w znacznie wolniejszym tempie, raz w tygodniu przez godzinę czy dwie godziny, ale no, to tempo, dojście do takiego dobrego poziomu w trzy miesiące, jeżeli potrafisz to zrobić, jeżeli chcesz, ja uważam, że to jest ekstremalnie szybko. Porównaj to sobie na przykład z czymś, co jest w szkole, czyli kilka lat nauki języka i zazwyczaj ludzie wychodzą i mówią, nic prawie z tego nie pamiętam, nic prawie nie umiem. Także no, przejdźmy teraz właśnie. Co było najważniejsze? Jak się można nauczyć, żeby... Jak się uczyć, żeby się nauczyć? Pierwsza najważniejsza rzecz, nasycenie językiem, czyli dni przepełnione słuchaniem, mówieniem, czytaniem w danym języku. Minimalizacja gramatyki. To jest też ważne. Ja akurat musiałem się tej gramatyki uczyć, ponieważ potem na teście musiałem ją wykorzystywać, ale w typowym przypadku takim nauki dla siebie nie uczyłbym się gramatyki, ponieważ ona tak naprawdę niewiele przyspiesza, a można powiedzieć, że utrudnia. Głównie dlatego, że odbiera nam czas, który moglibyśmy poświęcić na przykład na przesłuchanie jakiegoś kolejnego filmiku, czy też na, nie wiem, no, no, na cokolwiek, no, na czytanie na przykład. Także gramatyka bardzo pobieżnie, jeżeli Cię coś interesuje, dlaczego coś jest jakoś tam skonstruowane, to sobie spójrz, ale ogólnie zapomnij o gramatyce, czytaj, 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 słuchaj, słuchaj i ucz się po prostu tych słówek, na przykład z Quizleta. Czyli generalne osłuchanie, jak już mówiłem, podcasty, dużo lekcji, dużo czytania, dużo rozkminiania jakichś filmików YouTube'owych słowo po słowie, tak żeby naprawdę wszystko to, co oglądam, stało się zrozumiałe. No i przy tym wszystkim bardzo ważna rzecz, mnóstwo zabawy. Jeżeli mamy frajdę w trakcie nauki, to chcemy to robić. Jeżeli się męczymy z jakiegoś powodu, bo mamy na przykład jakiegoś ostrego nauczyciela nietolerancyjnego, podziękujcie, szukajcie miejsca, gdzie będzie zabawa i nauka połączona po prostu z jakąś tam frajdą, z jakimiś żartami, ponieważ wtedy uczy się o wiele przyjemniej, chce się wam uczyć, chce się wam siadać do kolejnej lekcji.
Przejdźmy teraz do punktu, a co dalej? Dalej to jest właśnie to, co już powiedziałem. Miałem e, między innymi jogę po niemiecku. Starałem się raz w tygodniu chodzić na jogę, którą prowadziła nauczycielka niemieckiego. I to było też dobre, bo słuchałem się z kompletnie innymi słowami. Podcasty, które słuchałem sobie podczas spacerowania, bardzo to lubię. To jest naprawdę świetna metoda, wybrać sobie jakiś podcast, włączać go podczas spacerów. No i jak już mówiłem wcześniej, dodatkowa lekcja jeden raz w tygodniu. Jeżeli się udało, to było dobrze. To trwało kilka lat i to też podniosło mój poziom, ale nie, nie było już przyrostu. Praktycznie można inaczej, może warto powiedzieć tak. Dramatyczny przyrost był przez te pierwsze trzy miesiące, a potem to było głównie podtrzymanie, czyli uczyłem się pewnych nowych rzeczy, ale sporo też zapominałem. Także język nie był przeze mnie używany w sposób aktywny, to znaczy w pracy. Okazało się, że nie wylądowałem w projekcie niemieckojęzycznym, tylko w angielskojęzycznym. No i w ten sposób, żeby tylko podtrzymać, wziąłem sobie te lekcje, natomiast absolutnie nie używałem tego języka profesjonalnie. Przejdźmy teraz do podsumowania. To, co wybrałem jako najważniejsze. Otóż baw się przy nauce, zacznij wykorzystywać od razu, czyli jeżeli uczysz się po to, żeby pracować, próbuj się dostać do takiego projektu, w którym będziesz mógł to wykorzystać, albo na przykład zacznij się komunikować z ludźmi, nie wiem, ze znajomymi, z rodziną, czy też po prostu znajdź kogoś w internecie, są takie miejsca. No i właśnie to jest ten punkt, koniecznie rozmawiaj z native'ami. I w ten sposób, jeżeli to wszystko zrobisz i będziesz miał sytuację podobną do mnie, masz szansę w trzy miesiące też nauczyć się jakiegoś języka. To nie musi być oczywiście niemiecki, proces będzie bardzo podobny przy każdym języku. Ja teraz na przykład mm, wszedłem w język filipiński, czy też język tagalog i też o tym za chwilę nagram film, w jaki sposób uczę się tagaloga, między innymi korzystając częściowo z tego, co tutaj się stało, z tej lekcji trzymiesięcznego kursu, ale też próbuję szukać nowych metod, eksperymentuję i też zdam raport. Na razie jestem po około trzech miesiącach nauki języka tagalskiego, także to będzie też bardzo ciekawa przygoda. Natomiast polecam jeszcze raz, obejrzyj sobie ten filmik, jeżeli nie pamiętasz tego wszystkiego, o czym tutaj mówiłem. No i bierz się do nauki.